W dzisiejszym odcinku Askana Stylove odwiedzimy ponownie salon Magar, który słynie z szerokiego asortymentu trafiającego w każdy gust. Jest ze mną pani Katarzyna Bebrys, która poszukuje stylowej biżuterii oraz zegarka do noszenia na co dzień. Profesjonalne doradztwo oraz szczegółowa prezentacja oferty pozwala na indywidualne rozpoznanie potrzeb klientów oraz wybór produktów, które spełnią ich wszelkie oczekiwania. Ostatecznie pani Katarzyna zdecydowała się na dwa zegarki, jeden ma bardziej sportowy charakter, a drugi jest na złotej bransolecie i będzie idealnie pasował do stylizacji biznesowych. Ze względu na typ urody mojej modelki zaproponowałam jej dwa zestawy biżuterii z kolorowymi kamieniami. Pierwszy komplet składa się z trzech elementów: naszyjnika, pierścionka oraz kolczyków. Wyróżniają go kamienie o niespotykanym odcieniu zielonego, który pięknie odbija światło i wspaniale koresponduje z typem urody pani Katarzyny. Każdy z jego elementów można nosić również osobno. Drugi zestaw opiera się na dużym pierścionku, który dodaje subtelności stylizacji w męskim stylu, a jego forma przywołuje na myśl styl lat 70. ubiegłego wieku. Wymiennie do tego zestawu można nosić kolczyki z różowym kamieniem oraz minimalistyczną obrączkę z tej samej kolekcji. W ten sposób powstały te dwie klasyczne stylizacje, które przełamane kolorową biżuterią nabrały nowoczesnego charakteru. Zapraszamy na zakupy. Magar, Galeria Askana.